Najświętsze oblicze Pana Jezusa to źródło wielu łask i opieki Jezusa nad nami i nad naszymi bliskimi. Jest to akt, przez który można prosić o wszystko. Sam Jezus przekazał świętej Gertrudzie, że przez to ofiarowanie nic nie będzie ci odmówione. Jest to obietnica samego Jezusa. Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci w niepokalanym sercu Maryi Najświętsze oblicze Syna Twojego, Jezusa Chrystusa, na ratunek dla świata i otwarcie nieba duszom w czyśćcu cierpiącym, na złagodzenie Twojego gniewu nad grzesznym światem i ubłaganie miłosierdzia. Amen.